Dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w powstaniu listopadowym?
Nie mogłam pozostać obojętna, gdy ojczyzna potrzebowała ratunku. Czułam, że muszę stanąć do walki, by dać świadectwo miłości do wolności.
Czy uważa Pani, że powstanie miało szansę na sukces?
Gdyby naród był bardziej zjednoczony, a dowództwo stanowcze, być może. Ale mimo naszej odwagi zabrakło jedności i wsparcia z zewnątrz.
Jakie były przykładowe trudności, z jakimi zmierzyli się powstańcy?
Braki w uzbrojeniu, słabe zaopatrzenie, zdrady i niezdecydowanie dowódców.
Jak postrzegano Panią jako kobietę żołnierza wśród innych mężczyzn?
Miałam stopień kapitana. Wraz z moją przyjaciółką Marią Pruszyńską zorganizowałam oddział ochotników i nim dowodziłam.
Jakie stanowisko zajmowała Pani w oddziale?
Mężczyźni, którzy tworzyli oddział powstańczy, wiedzieli, że będą pod dowództwem kobiety. Zdecydowali się na to w imię dobra ojczyzny. Łatwo nie było, ale w walce nie liczy się płeć, tylko odwaga.
Czy żałowała Pani odrzucenia oświadczyn barona Dal Jadwiga?
Tak, darzyłam go wielkim uczuciem, lecz niestety los ojczyzny był dla mnie ważniejszy i z bólem serca odrzuciłam jego oświadczyny.